Sprawiliście mi ogromną radość. Te powitanie, jakie mi zrobiliście w tym moim długim życiu, nigdy tego w przeszłość nie przeżyłem. Jestem bardzo tym wzruszony.
Bohaterów przeciw bohaterów przeciw bohaterów przeciw.
No ale to już mamy prawdziwe bojówki. Jeszcze, jeszcze
Wy jesteście przyszłością naszej ojczyzny, kochani. Dzisiaj kibicujecie piłce nożnej. Ale wiem, żeby by przyszły moment, to stanęlibyście tak samo jak wtedy, sześćdziesiąt siedem lat temu, wasi rówieśnicy.
Sikorski frajerze! Mały bohaterów nikt nie odbierze! Obalą kibole! Donald na dole! Twój rząd obalą kibole! Taki wolność, wolność słowa! Taki wolność!
Naszych kandydatów, bo inaczej tam ci panowie w łysych pałach będą.
A jednak jesteście z nami, z nami, weteranami Powstania Warszawskiego. To nas napawa wiarą, że wy będziecie kontynuować nasze ideały. Nasz etos powstania nie zaginie. Bądźcie z nami, bądźcie i dzielnie kibicujcie.
Bohaterów przeciw bohaterów przeciw bohaterów przeciw.